I tak wygląda podłoga po rozebraniu. Nie ma, nie dali żadnych wzmocnień w poprzek belek, dlatego płyta się uginała, tak? Mamy co, sześć, co sześćdziesiąt mamy daną belkę, no ale to jest za mało. I dostałem się do kanalizacji, czyli to pomarańczowe, pomarańczowe wywalam. Wkładam trójnik, do którego będzie podpięty brodzik i umywalka. A z umywalką muszę jechać aż tu z drugiej strony drzwi, gdzie mi się pojawia następny problem, bo żeby się przewiercić przez te kantóweczki i przepuścić tutaj i wodę, i yy, spust, no tutaj zrobię trzydzieści dwa, bo po prostu pięćdziesiątką nie byłoby sensu rozwiercać. Ale żeby było śmieszniej, pod spodem jest ta główna podwalina, która mi wchodzi. Półtora centymetra to jest różnica, gdzie mógłbym wiercić, no ale tutaj już wychodzę poza ściankę, tak? Jeszcze peksa to wypuszczę, ale rurkę trzydzieści dwa już nie zmieszczę. A odtąd cztery i pół centymetra jest ta podwalina, czyli nie mogę wiercić na środku, bo no, wszedłem w środek tu kantówki, no i jak wyjdę z, z wodą? Czyli zaczynają się kombinacje alpejskie z takim, z takim drewnianym pomieszczonkiem. Wszystko jest z drzewa robione, nie ze, nie stelaże metalowe. Nawet w miarę równo jest to zrobione, także na podłogę idzie płyta dwadzieścia dwa. Porobię wszystkie wzmocnienia, czyli pododaję belek. Zrobię tutaj kratownicę. Idzie płyta dwadzieścia dwa, która, którą zdjąłem, i na to później idzie płyta osiemnastka w poprzek. Po, powstanie próg w drzwiach, no ale lepiej dołożyć y, dwie płyty i usztywnić tą podłogę tak naprawdę fest, aniżeli później płakać, że fugi pękają, a nie daj Bóg jeszcze płytki. No to rozwiercam i zobaczymy, co mi wyjdzie. Aktualizujemy vloga. Kurczę, cały dzień przerzucać tą wełnę, odkrywać, przykrywać, to o Jezu, ja się nawdychałem tego, aż mi gardło gryzie. No ale jak trzeba, to jecku, a jak trzeba, to trzeba. Tu już mam wyprowadzone pod umywalkę i zrobione. Na dole też już roz, że tak powiem, rozbebłałem belkę. Wypuściłem sobie kolanko z rurką.
Tu dam dodatkową podporę na dole, bo tu jest, tu idzie taka gruba tregra, tregra, kantowizna. I podeprę tutaj za tym, gdzie ja tutaj osłabiłem tyle. Chociaż tu się nic nie stanie, bo mamy tu jeszcze podwójną belkę na górze, to jest wszystko razem skręcone. Także nawet nie wiem, czy ja dobrze chcę robić, że chcę to robić, ale podbiję tutaj klocuszka, będzie podparte za przecięciem, czyli jak poniekąd przecięcie będzie na podporze. Dla świętego spokoju. Tu już będę mógł upychać wełnę. Jeszcze muszę jechać kupić trzydziestkę dwójkę, żeby się przeciągnąć aż do tej belki, bo tu się przytulę do boku belki i pójdę spadkiem aż w tamto miejsce. Na pewno jakiś minimalny spadek uzyskam. Tu też już mam wypuszczone pod kabinę. Oczywiście to będzie w taki dziwny sposób wypuszczone, bo kabina jest ta wolno stojąca, ona ma podpięcie z tyłu. Także tak może być. Tu zaraz wplewiam trójniczek. Jak wplewię trójniczek, idę tu, ucinam te rurki poniżej podłogi, przechodzę na peks. Jeszcze pokażę, jak przechodzę na peks, bo może nie wszyscy wiedzą. A no normalnie. To nie te czasy co kiedyś, że nie było zaciskarki, zgrzewarki i się czekało na majstra, nie wiadomo ile, bo zgrzewarka to była nowość. Wgrzewam sobie taką giewuszkę na jedną drugą cala. Nakręcam. O, takie cudo. I przechodzę na peksa. Tylko się zastanawiam, czy robić to pod podłogą, czy nie zrobić tego połączenia w ścianie. Dlaczego? No jak gdyby coś. Bo co by nie było, jest to połączenie na gwincie. No ostrości nie łapie. No. Kurde. No nie złapie ostrości. W każdym bądź razie wiadomo, o co chodzi. <clears throat> Połączenie na gwincie chować w, pod, pod podłogą. Jakby tu zaczęła woda lać, to to jest yy, zabudowa, która jest na dole. Czyli pokaże się tam w zabudowie gipsowej. Nie to, że sufit zaleje czy coś, <clears throat> tylko będzie sobie szło po rurkach. Wiadomo, że to będzie sprawdzone na ciśnieniu. Postoi sobie, podejrzewam, cały dzień, zanim zakryję płytą, żeby zobaczyć, czy gdzieś jakaś kropelka nie sączy. <clears throat> Ojejku, ale jestem przeziębiony. Koronawirus, nie?
I tak, i takie przeróbeczki. I kanalizę robię. Kanalizę robię pod brodzik, którą wypuszczę tu przy tej kantówce, bo akurat mi sięgnie. To dobrze, że nie muszę przewiercać tej kantówki na tamtą stronę, bo ją bardzo osłabił. Mimo że ona tu jest podparta na belce. I taki to vlog. Cały dzień w wełnie. Już mam dosyć. Naprawdę już mam dosyć. Już mam serdecznie powyżej uszu tego pyłu.